Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Z tej strony Marta, kanał Milion Lashes Perfume i zapraszam Was na kolejne nowości perfumowe na tym kanale. Zapraszam. Udało mi się kilka nowości znowu zdobyć, około 6 nowości przetestowałam i powiem Wam szczerze, sama nie wiem do końca, co o tym myśleć. Chciałabym się z Wami podzielić moimi odczuciami, ale chciałabym też usłyszeć Wasze zdanie na ten temat. Wiem, że bardzo często posiadacie też te próbki nowości, są dołączane do różnych zakupów i być może też już coś z tego przetestowaliście i dajcie znać, jakie Wy macie odczucia odnośnie tego. Natomiast ja Wam powiem, co ja myślę. I zacznę od zapachu, na który czekam, aż ktoś rozbierze właśnie, będą jakieś odlewki, żeby w ogóle zdobyć. Próbka była praktycznie nie do zdobycia. A byłam tego bardzo ciekawa, dlatego że podstawową wersję bardzo, bardzo lubię. A chodzi o Baby Cat Raw Bourbon. Ten zapach mnie rozczarował. Dlaczego? Ja mam odlewkę Baby Cata, już bardzo mało mi zostało. Ja mam odlewkę Baby Cata, więc mam porównanie, jak ten zapach się ma do tej podstawowej wersji. I słuchajcie, Baby Cat podstawowy to jest coś dla mnie takiego słodkiego, dosyć gourmandowego, ale coś jak Star od Mauboussin, to jest taka podobna linia, z tym, że gdzieś na końcu właśnie czuję taką męską nutę, która bardzo mi się podoba. I w sumie Baby Cat od tych innych takich bardziej gourmandowych, ciepłych, korzennych, takich właśnie przytulnych zapachów odróżniał zawsze ten aspekt jakiejś męskości, którą ja bynajmniej naprawdę wyczuwałam. I powiem Wam szczerze, że dla mnie to, co zostało tu wydane, nie jest zbyt dobrym wypustem z dwóch powodów. Pierwszy, parametry są sporo gorsze od wypustu podstawowego, a drugim, nie ma tej nuty męskości. Ja bynajmniej nie czuję. Można powiedzieć, że plusem tego zapachu jest ten bourbon, który faktycznie tu czuć i który troszeczkę ten zapach zmienia, bo ewidentnie czuć tą nutę właśnie jakąś taką alkoholową, ona jest praktycznie przez cały zapach. To zdecydowanie tej nuty nie ma w tej podstawowej wersji. Bardzo dziwnie też mi się, muszę przyznać, testowało ten zapach o tej porze roku. Nie wiem do końca, co to jest za pomysł, żeby wypuszczać ten zapach teraz. To było dziwne, to było takie nie na miejscu. Ja uważam, że tego rodzaju zapachy są naprawdę Raczej są to zapachy, które powinny wychodzić przynajmniej jesienią, żeby się dobrze czuć z danym zapachem. Jaki jest sens też wypuszczać zapach, który myślę, że jeżeli ktoś nie nagrywa na YouTubie, to nie jest w stanie użyć takiego zapachu, jak jest ciepło. Więc trochę dla mnie takie nie wiadomo co tak naprawdę. Ja zużyję ten zapach na pewno, natomiast nie będę miała z niego takiej przyjemności, od razu Wam mówię, jak przy podstawowej wersji. Kolejny zapach, powiem Wam szczerze, no ten zapach zrobił mi dzień, nad nim się będę zastanawiała. Nie wiem, czy potrzebuję taki zapach, ale to jest coś, co mam na ręku i co mi się strasznie mocno spodobało. Bardzo. Chodzi o Khamrah Dukhan. Słuchajcie, to nie jest tak, że to teraz wyszło jakoś chyba jednak bardziej porą zimową. To jest, słuchajcie, zapach. I teraz tak, powiedziałam Wam o Baby Cat, że dziwnie mi się to teraz testowało, ale wiecie, co mi przyszło teraz do głowy? Że może to jest jednak moja wina, bo ja bym musiała zobaczyć i to zobaczę, poczekajcie, zerknę, kiedy Baby Cat, ten właśnie najnowszy, został wydany, bo istnieje taka szansa, i że ja go tak późno testuję, a on został jeszcze wydany w zimie, na końcówce zimy. I zaraz będę przepraszała YSL. Nie mogę znaleźć daty wypustu tego, więc trzymam się tego, że jest to nowość wydana teraz, no bo nie mam daty. Jeżeli Wy gdzieś znacie datę wypustu właśnie Baby Cat Raw Bourbon, to dajcie znać. W każdym razie wracam do zapachu już Khamrah Dukhan i na tym się skupiam. Ponieważ to też jest taki, słuchajcie, zapach nie za bardzo letni, ale on właśnie, nie wiem, wydaje mi się, że on z kolei został faktycznie wydany jakoś na koniec zimy. Z tym, że ten zapach bardzo mi się spodobał. To jest generalnie zapach bursztynowy, słodki. Nie jest on już aż, ja już go bym aż tak może nie kategoryzowała na gourmand, po prostu dlatego, że dla mnie taką bardzo mocną nutą w tym zapachu jest tytoń, który ja czuję, który jest piękny. Jest podany na sposób słodki. Tak, to nie jest wytrawne, tu nie czujemy liścia tytoniu, tu nie czujemy takiego tytoniu, wiecie, tylko to jest tytoń słodki. Ależ jak to jest piękny. Czujecie też dymność.
Tego zapachu zdecydowanie. Nie wiem, jakiś, mam wrażenie, że czuję jakieś daktyle albo coś w tym stylu. Może jakąś malinowość. Aż wiecie co, zerknę sobie, co jest w ogóle w nutach. Mamy tu mandarynkę. Ja bym nie powiedziała, że czuję tu mandarynkę. Czuję owocowość jakąś, ale bliżej mi tu jest właśnie do jakiejś daktyli. Nie wiem, w każdym razie mamy tu przyprawy, piment, mandarynkę, w środkowych nutach kadzidło, labdanum, kwiat pomarańczy, paczule. Te kadzidło daje dymność. O Jezu, ten zapach jest śliczny. No a w bazie mamy tytoń, pralinę, bursztyn, bubtonkę, benzoes. Ale właśnie ta pralina daje tylko jakąś słodkość, ale nie daje gourmandowości. No ale ja ewidentnie czuję jakby też jakiś owoc. Niekoniecznie mandarynkę, powiem szczerze. Zapach jest wyborny. Wyborny. I tak naprawdę nie wiem, może się nad nim pozastanawiam. Nie wiem, czy potrzebuję taki zapach, ale jeżeli nie będę mogła przestać o nim myśleć, to prawdopodobnie sobie flaszeczkę jednak zakupię. I teraz Wam powiem o zapachu, którego poszukiwałam od bardzo dawna. Bardzo dawno już robiłam posty, że poszukuję odlewki. W końcu, po chyba 2 miesiącach ktoś się do mnie odezwał i taką odlewkę mi sprzedał. Chodzi o Glossier You Fleur. Słuchajcie, zawsze chciałam przetestować któryś z Glossier. W tamtym roku wyszły 3 zapachy. Glossier You, Glossier You Reve i Glossier You też jakiś tam. A dzisiaj czwarty, to jest fioletowa buteleczka. I zawsze chciałam, ponieważ jedna z Aleksandra NL, dokładnie, z youtuberek zagranicznych, którą ja oglądam ze względu na makijaże, które robi, ona zrobiła jeden film opowiadając o swoich takich ukochanych perfumach i ona kocha wszystkie Glossier właśnie i tak pięknie o nich opowiadała i zawsze chciałam je sprawdzić. I oczywiście na Galilu bodajże możecie kupić takie 10-mililitrowe, ale tego właśnie nie było. A że robię nowości, to pomyślałam, że fajnie by było o tym właśnie zapachu pogadać. I słuchajcie, to jest zapach, który jest taki trochę dziwny, ponieważ tak, dla mnie to jest rodzaj zapachu piżmowego, tak bym go określiła. Natomiast przede wszystkim jest to idealnie zblendowany zapach kwiatowy, w sensie takim, że Dla mnie to są kremowe kwiaty. Kremowe, te piżmo jest takie kremowe, właśnie mam wrażenie tu. Coś strasznie takiego, też dosyć mocny jest ten zapach w sensie i projekcji, i długotrwałości. Fajnie się utrzymuje na skórze. Jest to zapach bardzo silnie kobiecy, a jest opisywany jako unisex. Nie widzę w nim grama jakiejś takiej nuty nawet, która mogłaby wskazywać na męską. Nie wiem, czy mężczyźni się dobrze by czuli w tym zapachu akurat, bo ogólnie kwiatowe zapachy są bezpieczne dla obu płci, ale muszą być specjalnie przyrządzone. To, co jest tu takim clue, to właśnie ta kremowość, którą czuć niesamowicie. Zapach jest, czy jest on zapachem słodkim? I właśnie, i teraz tak, dla mnie nie, dla mnie jest to, ta kremowość daje jakąś tam słodycz, ale ja mimo wszystko jej tak nie odbieram. To jakby trochę mnie zbiło z tropu, oszołomiło, bardzo fajnie się to nosi, niezwykle przyjaźnie tą porą roku. Ma on coś w sobie takiego ubierającego bardzo. Naprawdę zapach jest ciężki do określenia. Wydaje mi się, że każdy w nim wyczuje zupełnie coś innego, ale jest wart poznania. I to muszę zaznaczyć. Jest to zapach zdecydowanie, który jest wart poznania. Oprócz tego buteleczki też uważam, że są in plus. Największym rozczarowaniem, i to zaczyna już być po prostu taki standard, mam wrażenie, jeżeli chodzi o moją osobę, to jest Creed Eladaria. Słuchajcie, to są perfumy wydane stricte dla kobiet, natomiast one są opisywane jako zapach różany. No, a ja Wam powiem, że to jest kolejny zapach, który na mnie po prostu wybrzmiewa laktonowo. Oczywiście oprócz tego coś tam jeszcze do mnie dochodzi, jakaś, nie wiem, czy to jest różaność, może dżemowa różaność, ale bardziej bym to nazwała jakimiś owocami. Coś jest takiego słodszego w nim zdecydowanie. Parametry pozostawiają wiele do życzenia. Jeżeli chodzi, testowałam je, na jednym nadgarstku miałam ten, na drugim ten i tak to testowałam i ten utrzymywał się cały, cały czas, a ten mam wrażenie, że po 3-4 godzinach nawet już nie wiedziałam nic, nie czułam w żaden sposób tego zapachu. Natomiast pierwsze uderzenie powiedziałabym, że jest jakieś takie słodkawe, owocowe, jakieś takie może nawet pudrowe, coś wyczuwam więcej. Ale jak się na mnie ułożą i już leżą, to są 100% laktonowe.
Ja nie lubię takich zapachów, męczą mnie, musi za nimi iść coś zdecydowanie więcej i gdzieś niby się doszukiwałam jakichś tam nut oprócz tej laktonowości, ale generalnie czułam strasznie taką przytłaczającą laktonowość, taką aż, która mnie męczyła, było mi od niej trochę niedobrze i no i kolejne rozczarowanie Creedem. Po prostu nie jest to marka dla mnie, wydaje mi się, że troszeczkę czego innego ja oczekuję, co innego oferuje marka i czasami tak się zdarza. Teraz powiem o nowym zapachu, bo wyszła wersja męska, ale też damska i chodzi o Scandal Intense. Ja testowałam wersję podstawową i dla mnie Scandal podstawowy to jest po prostu stricte zapach miodu. Według mnie ten z miodem nie ma nic wspólnego, natomiast ja Wam zaraz powiem, co to jest w nutach. I mam rację, ponieważ tu jest kardamon, ylang ylang i absolut wanilii. Tak, i tak bym powiedziała, to już nie jest w ogóle ten, to znaczy jest jakaś, jest coś, co zbliża te dwa zapachy, jest jakaś taka, czuję się jakąś bazę tego podstawowego Skandala, ale zdecydowanie jest to waniliowe, nie jest to nic odkrywczego, to jest coś, co już po prostu jest w różnych formach, ale właśnie jest. Jest to taki słodki zapach, waniliowy, a jakąś bym powiedziała odrobiną kwiatów i tak naprawdę nie mam więcej o tym zapachu nic do powiedzenia. Do wszystkich fanów Skandala muszę Wam powiedzieć, że jeżeli się spodziewacie Skandala tylko w intensywniejszej wersji, to według mnie intensywniejsza wersja tak, ale nie do końca Skandala. Raczej czegoś, co jest już na rynku i po prostu Skandal się nazywający obecnie, bo jest jakaś konotacja, ale to nie są do końca te same. Jednak w tym podstawowym czuć miód i to zdecydowanie jest taki totalnie miodowy zapach. I jeżeli ktoś kocha Skandal, właśnie dlatego za tę miodowość, to tu tego nie dostanie i tu, jeżeli się nie kocha strasznie mocno z wanilią, to z tym się nie polubi. Zostawiłam sobie na deser zapach, o którym jest bardzo głośno. Bardzo, bardzo bym powiedziała głośno, o którym się mówi w kuluarach perfumowych, o którym wszyscy gadają i wszyscy i krytykują, i się zachwycają, i w sumie chyba jest jednak więcej krytyki niż zachwytów. O czym mówię? Mówię o Kurky Maison KURDJIAN.
Słuchajcie, <clears throat> jako że testowałam Baccarata i to jest coś, co już z tą marką zostanie. I marka się od tego zapachu jakby nie odczepi. Ani od Baccarat Rouge 540, ani od zapachu 724, ani od zapachu Fluidity Silver. Gentle Fluidity Silver. Po prostu stworzyła trzy zapachy, które zabijają. To są mocarze, którzy po prostu, jeżeli ktoś szuka intensywności, musi sięgnąć po te trzy, bo chyba nic intensywniejszego obecnie nie ma na rynku. Jeżeli marka tworzy takich mocarzy, a później przechodzi do czegoś takiego, co niby jest jego bardzo osobistym zapachem, czymś, co stworzył w oparciu o własne doświadczenia, wspomnienia. To jeżeli coś takiego się dzieje, w ogóle Kurky to jest jego przezwisko, właśnie Kurkdjiana. I jeżeli coś takiego się dzieje, że dostajemy bardzo delikatną propozycję, strasznie piżmową, bo jeżeli ktoś nie lubi piżma, to w ogóle nie jest dla nich zapach, bo zapach jest bardzo mocno piżmowy, bardzo mocno. Tylko że piżmo jest podane w sposób elegancki, efektowny, jest taki krążący po skórze, nie krzyczący, delikatny. <clears throat> Jest to kompozycja generalnie, która rozczaruje fanów bakaratowych i takich właśnie tych 724 i tak dalej. To wszystko, co Wam wymieniłam. Natomiast <clears throat> każdy twórca, czy to jest malarz, czy to jest perfumiarz, czy to jest ktoś, kto tworzy meble, potrzebuje czasami odskoczni i stworzenia czegoś innego. I według mnie ten zapach wpisuje się w bardzo wiele oczekiwań. Jego nie można przyrównać do tego, co mamy, tak mi się wydaje, chociaż no ja nie testowałam wszystkiego, ale generalnie nie czułam takich nut do tej pory. Nie czułam w taki sposób zrobionego piżma. Jest w nim coś tak niesamowicie wytwornego i tak niesamowicie idealnie skomponowanego, że ten zapach w ogóle Was nie męczy, jest strasznie przyjemny i bardzo przyjemnie się używa takiego zapachu, ale krytyka się posypała, bo przecież KURDJIAN przyzwyczaił nas do mocy. Nie możemy do tego tak podchodzić, tak mi się wydaje. Uważam, że ten świat przez ten zapach został strasznie mocno podzielony, totalnie niesłusznie. Należy zapach docenić według mnie. Według mnie w końcu jest to też zapach, który dotrze wbrew pozorom, może nawet do większej rzeszy ludzi, tylko trzeba dać mu szansę i go potestować, popróbować.
Dla mnie jest to zapach, który jeżeli ja miałabym Wam powiedzieć o moich preferencjach i odczuciach, to wszyscy, co mnie oglądacie, wiecie, że ja kocham moc, kocham intensywność, ale też czasami używam zapachów mniej intensywnych, które nie zabijają, które są bardziej przyskórne, takie osobiste. Ale nie chciałabym mieć tego flakonu. Po testach nie mam takiej myśli, żeby to trafiło na moją wishlistę. I w ogóle, jeżeli miałabym podsumować wszystkie te zapachy, czego nigdy nie robię, ale gdybym miała podsumować wszystkie te zapachy i powiedzieć Wam, co ewentualnie mogłabym na wishlistę dopisać, to bym Wam powiedziała zdecydowanie, że Glossier jest to kompozycja wyjątkowa i bardzo, bardzo ciekawa kompozycja Kamra Dukan. To są dwie rzeczy, które mogłabym się zastanowić, wpisać na wishlistę i mieć flakony. I nie jest powiedziane, że się nad tym nie zastanowię. W każdym razie ja na razie sobie zrobiłam taką przerwę, że mam na swojej liście coś, co bardzo chcę mieć, co jest bardzo <laughs> drogie oczywiście, i po prostu dumam nad tym, żeby to mieć i na razie zastopowałam wszelkie inne zakupy. To nie jest tak, że ja nic nie kupiłam, ale rozumiemy się. Troszeczkę ograniczyłam swoje zakupy po prostu. Do wszystkich, którzy krytykują Kurky, według mnie po prostu to jest kierowany zapach trochę do innych osób. Nie należy go krytykować, ponieważ należy docenić moim zdaniem jego piękno. Do wszystkich, którzy kochają Skandala za jego miodowość. Nowy Skandal z wersji Intense to nie jest moim zdaniem do końca ten zapach. I do wszystkich tych, którzy znają Baby Cata podstawowego, według mnie zostańcie przy Baby Cacie podstawowym, bo ten Bourbon nie robi aż tak dużej różnicy, a jednak parametry moim zdaniem gorsze. To takie na koniec podsumowanie. Ja za dzisiaj bardzo serdecznie Wam dziękuję. Podzielcie się swoimi wrażeniami i opiniami, jeżeli je posiadacie na temat zapachów, o których dziś mówiłam. Ja za dzisiaj serdecznie Wam dziękuję i do zobaczenia, kochani, do następnego. Buziaczki. Pa!